Naprawdę bardzo ciekawe zawody mogliśmy wczoraj oglądać w Bydgoszczy podczas zmagań o indywidualne Mistrzostwo Polski Juniorów. I choć Wiktor Przyjemski zaliczył perfekcyjny występ, zdobywając same trójki, to nie on skradł największe show. W moim odczuciu, ale także zapewne wielu z Was, najfajniej, najciekawiej i najbardziej widowiskowo zaprezentował się niespełna 16-letni Maksymilian Pawełczak, a tuż za nim uplasowałbym postawę niewiele starszego Kacpra Mani. Obaj ci zawodnicy jechali naprawdę świetne zawody. Pawełczak zdobył srebrny medal, a Mania zajął czwarte miejsce po no niestety dość przykro wyglądającej kraksie z Bańborem w biegu dodatkowym o właśnie brązowy medal. Tak czy inaczej ta dwójka zasłużyła na duże brawa, bo potrafiła pokazać się z naprawdę bardzo fajnej strony. Ale oczywiście Wiktorowi także należą się gratulacje. Co trzeba było zrobić, to zrobił i zdobył złoty medal. A dzisiaj czeka nas rozgrywka w seniorskiej rywalizacji o indywidualne Mistrzostwo Polski. Na uprzywilejowanej pozycji po dwóch rundach jest prowadzący w cyklu Patryk Dudek. Jak myślicie, utrzyma prowadzenie do końca? Ja się wybieram dzisiaj do Częstochowy, żeby oglądać trzeci finał IMP-u na żywo i mam nadzieję, że nawet jeśli rzeczywiście Patryk utrzyma tą przewagę, to losy będą ważyły się do samego końca.